Pogrzeb cywilizacji. Jak blisko połowa ludzkości oglądałem transmisję z pogrzebu brytyjskiej monarchini. Teoretycznie nie powinienem. Wypadałoby nawet wywiesić tabliczkę: nie płakałem po Elżbiecie. Bo cóż właściwie mnie obchodzi, że zmarła jedna bardzo starsza pani, która nie dysponowała żadną realną władzą, nawet religijną, wszak głowa kościoła anglikańskiego to jednak nie papież, Dalaj Lama czy cesarz Japonii. Nie dokonała też żadnych epokowych czynów na miarę Ronalda Reagana, Nelsona Mandeli, Fidela Castro, czy też pochowanego chyłkiem we własnym kraju Gorbaczowa. Nie była wynalazcą na miarę swego rodaka Fleminga, czy pisarzem równym Szekspirowi lub choćby Churchillowi. Była żoną, matką, niewolnicą etykiety i konwenansu. Formalnie rzecz biorąc, król w Anglii ma władzę dużo mniejszą niż prezydent Włoch czy Niemiec, a zapewne nawet wielu z ich własnych rodaków nie potrafi podać ich nazwisk. Dlaczego więc przykuła taką uwagę? Chodziło o event? A może o to, że była królową rekordzistką na tle szybko przemijających premierów, prezydentów, a nawet papieży i pierwszych sekretarzy. Dla mnie, podobnie jak dla wielu widzów, była przede wszystkim symbolem trwania, siły charakteru, niezmienności. Jednocześnie miałem wrażenie, iż uczestniczę w czymś więcej niż pochówku monarchini. W pogrzebie Starego Świata, który na naszych oczach schodzi do grobu i zapewne nigdy nie zmartwychwstanie. Świata twardych zasad, niezmiennych wartości, świata może niedoskonałego, ale zarazem wspaniałego przez swoją niedoskonałość. Tej cudownej wspólnoty Zachodu, nieporównywalnej z żadną inną cywilizacją. Świata syntezy, religii judeo-chrześcijańskiej, greckiej myśli i rzymskiego prawa. Przestrzeni demokracji zrodzonej w Atenach i etosu rycerskiego, który wśród burz i dramatów panował przez tysiąclecie, a ostatni raz błysnął w trakcie pamiętnej Wigilii 1914 roku, kiedy to wrogowie wyszli z okopów i wspólnie śpiewali kolędy. Często te same. Ale dziś to przeszłość. Umierająca cywilizacja została dawno zepchnięta do defensywy. Musi się wstydzić za przeszłość, przepraszać cały glob, a u siebie mniejszości, kobiety, dzieci i Bóg wie jeszcze kogo. Z dawnych formacji pozostały wydmuszki, czasem kostiumy. Autorytety zostały zastąpione przez celebrytów.
Ileż z 4 miliardów gapiących się na spektakl między Westminsterem i Windsorem zdaje sobie sprawę z tego, co się stało. Biedni ziemianie, nieuchronnie skazani na postęp, na manipulacje rozmaitych geszefciarzy. Zapamiętajcie ten dzień. Drugiego takiego nie będzie. A potem już pozbądźcie się monarchii, pozbądźcie religii, pozbądźcie sztuki białego człowieka, jego malarstwa, literatury, muzyki. Tylko co wtedy wam, biedni postjaskiniowcy, zostanie?